Cześć, witajcie na kanale Tarot6. Dzisiaj zrobimy sobie temat przyszłego partnera, bądź też nowej osoby, która może się pojawić, powiedzmy, w tym waszym życiu. Zobaczymy, co nam tutaj wyjdzie w praniu. Powiem szczerze, ja nie czuję tu pełnej gotowości na to, że faktycznie jesteście gotowe i takie otwarte na to, żeby właśnie przywitać taką osobę. Nie czuję tego tutaj, jeżeli mam być szczera. Tu jeszcze są jakieś zaległości karmiczne, niekarmiczne i inne. Tutaj jakby kobieta jest trochę tak, też może być oczywiście przyszły partner, partnerka, tak? Więc jeżeli jesteś mężczyzną, no to odbierzesz sobie to tutaj jakby no, pod siebie. Jeżeli chodzi tutaj właśnie o tę kobietę, to ona jest trochę chyba za bardzo zawalona jakimiś obowiązkami, rzeczami, sprawami, ma bardzo dużo na głowie i nie wiem, czy do końca jest gotowa po prostu na to, żeby to przyjąć też tak w pełni, bo taka energetyka tu jest, taką też tutaj odczuwam. Oczywiście, no, może to być dla pojedynczej osoby, tak? Dobra, jedziemy. Grupa pierwsza, grupa druga, grupa trzecia. W tej grupie nie wiem, może jest otwartość bardziej, powiedziałabym, na rozmowy, tak? Tutaj. Ale co i jak to wyjdzie w praniu? Tu jest taka otwartość. Tu może pierwsza grupa robić casting trochę na tego faceta, albo nie wiem, być gotowa na rozmowę, chęć rozmowy. Powiem Wam szczerze, że ta osoba się pojawi nagle. Nie wiem, czy już jej jakby nie ma w tym życiu waszym. To będzie po prostu tak znienacka dosłownie, tak? Po prostu bum. Ona się może tak tutaj pojawić. Ja bym powiedziała tak, jeżeli chodzi tutaj o tą osobę, to jest to osoba taka bardzo uczuciowa, taka bardzo, dla niektórych może to być jakaś taka osoba, powiedzmy, nie wiem, sławna albo na świeczniku, ktoś taki po prostu, kto gdzieś tam, no, jakby wzbudza też jakieś takie zainteresowanie, tak, innych ludzi. Jest to, powiedziałabym, osoba, która dąży gdzieś tam do jakichś swoich rzeczy, tak jakby, nie wiem, szła bardziej za swoimi pragnieniami, była taka bardzo, powiedziałabym, otwarta, wizjoner też, taki trochę, czy też wizjonerka. Osoba taka właśnie, powiedziałabym, uczuciowo, nie wiem, jakby taka bardzo spokojna, taka w ogóle Taka dbająca przede wszystkim o to swoje dobro, lubiąca relaks, taki spokój. Nie wiem, w ogóle czuję bardzo dużo takiego spokoju od tej osoby, powiem Wam szczerze. Takie wyważenie też tutaj przede wszystkim. Ona może być bardzo gościnna, powiedzmy, ta osoba. Może być taka właśnie kierująca się tutaj też tym, żeby, nie wiem, tak jakby pomyśleć tutaj o innych osobach, nie? Ale pomyśleć o innych osobach w takim kontekście tutaj właśnie, że lubi się tak pokazać też czasami, nie? Tak właśnie tym ludziom, powiedzmy. Ale powiedziałabym, że bardzo taka dobroduszna, bardzo taka właśnie z takim otwartym umysłem. Powiedziałabym taka bardzo też inna. Taka, że jak zobaczycie tą osobę, to poczujecie po prostu te boom, że to jest to. Takie tu będzie. Tu może być też wodnik, ale Wam powiem szczerze, ja nie lubię wjeżdżać w znaki zodiaków, nie. Nie. Nie lubię tak określać, bo to jest później tak jakby do danej grupy, tak? Tutaj odbiorców. Więc nie lubię tego robić, ale powiedziałabym, że taka bardzo spokojna, taka subtelna ta osoba jest, taka wyważona, jakby nie wiem, tutaj w ogóle nie z tego świata może być. Takie, możecie mieć takie poczucie, nie? Że tak to będzie tutaj wyglądało. Powiem Wam tak, nie jestem pewna, czy tutaj to będzie stały związek, bo trochę tutaj ta osoba może być taka właśnie nie do końca, że albo podejdzie, wiecie o co chodzi, że ona może być taka trochę blokująca się, taka troszkę gdzieś tam uciekająca, taka trochę właśnie tutaj powiedzmy jakby się odgradzała. Nie wiem, czy do końca ona też będzie tu gotowa po prostu na to, na tą, jakby to może być taka relacja, że miło, fajnie, tutaj nie wiem, siła logiki przebija i w ogóle, ale jak dla mnie to tutaj jest to takie, powiedziałabym, bardzo, nie wiem, trochę by uciekał, jakby nie był gotowy. Jakby nie był tutaj do końca po prostu gotowy, nie, na tą relację. To może być też czyjś bliźniaczy płomień tu oczywiście, dlatego może poczuje te buch ten ktoś tutaj, nie? Bądź no jeżeli nie poznałyście takiej osoby, to ona tutaj może gdzieś tam być, albo mówimy o tej osobie, która jest już w waszym życiu, tak? No bo tak trochę mi to podjeżdża tutaj pod to. Ale to jest dla mnie takie trochę, powiem Wam szczerze, no nie do końca jasne tutaj to, co jest tutaj przede wszystkim między Wami, co tutaj tak jakby wygląda, że mogłoby być, nie? Czego Wy możecie się spodziewać po tej osobie, po tym przyszłym partnerze względem Was? No ja Wam powiem tak, na pewno tutaj mogą być jakieś spotkania, jakaś radość, tak, takie spontaniczne jakieś kwestie, natomiast tutaj troszeczkę ta osoba, ona albo będzie wyczekiwała, albo będzie to takie, tutaj powiedziałam, nie, muszę sobie coś przemyśleć, trzeba będzie poczekać może na tą osobę, tak, może sobie tu rozważać, w lewo, w prawo, w bok, nie do końca może być zdecydowany. Jakby aura tej znajomości, tej relacji to jest taka wolność, jest fajnie, pięknie, super, tak?
Powiedziałabym, i gdzieś tam, nie wiem, no czuję tutaj ten flirt, tak? Tu on jest faktycznie, ale facet i tak dla mnie jest troszeczkę bardziej taki wycofany, jakby, nie? Że ma coś takiego, jakby nie do końca był dostępny, nie do końca był przystępny w ogóle, tak jakby, nie wiem, też dookoła może tutaj było coś jeszcze na zasadzie właśnie, że może nie, że wianuszek kobiet, ale gdzieś tam to zainteresowanie nim może tu być, nie? Ale on i tak jest tak jakby samotny tu, taki sam, mimo tego jakiegoś zainteresowania. I powiedziałam, że aura jakby tej całej relacji, no to fajnie, radość, super, ale mogą być takie momenty właśnie tej cierpliwości, tego przeczekania, przemyślania pewnych rzeczy, rozważania też jakichś tutaj powiedzmy kwestii, tak? I trochę jakby to było takie, bo to ma być, wiecie o co chodzi, że to ma tak po prostu wyglądać, tutaj powiedzmy od tego wszechświata. Tu może być początkowo takie coś, że kurczę, no ja sama nie wiem, sam nie wiem, czy ja tego chcę. Coś takiego tutaj odczuwam, nie? Że nie jestem może do końca przekonana, że trochę jednak tutaj, no nie wiem, czy wchodzić, nie wchodzić, że to jest takie po prostu tutaj jak dla mnie w tej energii u tej osoby, że no nie wiem, czy do końca, nie? Tak coś takiego tu jest, co wstrzymuje po prostu i jakby tutaj może po prostu tak to wyglądać, no. Ale tutaj to będzie nagłe po prostu, no bo że już znacie tą osobę, też tak może być. Mogę dopytać, ale to tak nie wiem, bo to jednak czytanie ogólne, ale dobra. Tak, możecie znać tą osobę. To może być coś tu karmicznego też. No, dokładnie. No nie powiem Wam, dajcie znać, jak to rezonowało, ale czy takie czytania Wam się na przykład podobają? O tak, może w ten sposób, wtedy poprzez tą łapkę w górę, czy też komentarz. No chyba, że czujecie już tu jakąś osobę, która faktycznie tutaj wiecie, o co chodzi, nie? Kto to może tutaj być? No tutaj troszeczkę może być coś takiego w tej grupie, że nie wiem, albo ktoś z Was będzie miał tu dylemat. Ktoś z Was będzie miał tutaj dylemat i tak może się, albo nie wiem, czuć coś takiego, że nie wiem, czy jestem jeszcze gotowy, gotowa, nie? Jeżeli chodzi o tą relację. Tu mogą też być jakieś schematy bardzo takie, nie wiem, albo coś was, kogoś ma, coś wam może przypominać ta osoba, coś takiego jakiegoś znajomego już tu odpalać. Dobra.
Nie wiem, czy to nie będzie osoba troszeczkę po jakichś takich przejściach, więc ona może być nie do końca taka przystępna. Ja bym powiedziała tak, początkowo może to nie być stały związek, ale później gdzieś coś może się zmienić, tylko że no nie wiem, takie to jest dla mnie, powiem Wam, pół na pół. Pytanie teraz, że miło, fajnie i teraz czy tu będzie ta kropka nad i, to dużo od Was będzie zależeć. No tu jest też ten czas teraźniejszy, więc albo znacie już tą osobę, możecie już znać też tą osobę, albo ją po prostu poznacie w tym czasie teraźniejszym, jakoś tak w najbliższym czasie, nie? No powiem Wam tak, on nie do końca może być dostępny, może ukrywać tutaj troszeczkę jakby swoje jakieś emocje, na pewno możecie przyciągać go, albo będzie ukrywał jakiś taki swój temperament, trochę go gdzieś tam zatrzymywał, nie? W stosunku co do Was. Ja bym powiedziała tak, że ta osoba tutaj, ona może być bardzo taka gdzieś tam, nie wiem, da się z nią dogadać, miło się współpracuje i w ogóle, że gdzieś tam tak jakby można liczyć na tą osobę, tak bym powiedziała, że taką osobą gdzieś tutaj może być, że ta współpraca dla niej jest bardzo ważna, ale ona tak jakby była nieco oddalona, powiedziałabym tutaj, ta osoba, nie? Że nie do końca taka, nie wiem, albo będzie po jakiejś separacji, albo coś takiego, kurczę, tak jakby nie była przystępna w pełni, takie mam tutaj poczucie, jakby była, nie wiem, taka trochę izolująca się, tak? Powiedzmy, nie wiem, chłodna emocjonalnie, tak? Troszeczkę gdzieś tam w takiej bardziej stagnacji jakby żyła, nie? Że gdzieś tam skupia się może, nie wiem, na tej pracy swojej, na współpracy z ludźmi, ale gdzieś tam, nie wiem, jakby może mieć taki moment, czy czas, czy być taką osobą, która jednak potrzebuje tutaj tak jakby jakiejś takiej swojej wolnej przestrzeni. Takie mam tutaj poczucie, bo on też tak jakby był właśnie, kurczę, nie wiem, czy będzie gotowy, żeby oddać siebie w całości, bo jakby pewne emocje mogą w nim być, buzować tutaj w stosunku co do Was, tak, w Waszym kierunku przede wszystkim, ale on jest dla mnie taki troszeczkę tutaj jednak zatrzymany, nie? Jeżeli chodzi o tą relację i o to, co tutaj jest. W ogóle wszelkie jego, powiedzmy, działania, które są, to jakby będą szły tutaj właśnie z tego rozumu, więc nawet jeżeli on tutaj coś zrobi, powiedzmy, nie? Jakiś krok względem Was, czyli odezwie się po jakimś dłuższym czasie, bo to może być ślimacze tu bardzo znowu, nie? Takie, że wyczekiwać możecie, powiedzmy, pewnych rzeczy, no to wtedy To Wam może dać znowu bardzo dużo takiego spokoju, że będziecie czuły spokojnie i w ogóle, ale nie wiem, czy te ruchy jego, czy ta jego komunikacja, to będzie taka komunikacja, której Wy byście tutaj chciały gdzieś tam, bo troszeczkę jest taki izolujący się, nie? Tak jak był troszeczkę takim jakimś samotnikiem. Dobra, może dobra, tu czasami można liczyć, coś działa, może być artystą też jakimś tutaj, oczywiście, że tak, może być, może lubić tworzyć coś i jakby, ale kurczę, z drugiej strony powiedziałabym, że właśnie tutaj jakby, nie wiem, też tak czasami wolał być sam, jakiś taki właśnie odizolowany, tak? Żeby tutaj, nie wiem, tak jakby taki samotnik. Trochę czuję tutaj mimo wszystko, powiem Wam szczerze, takiego samotnika. No tutaj powiedziałam właśnie, że jeżeli chodzi o tą relację, czy to będzie stały związek, no tu znowu może być jakaś taka relacja właśnie, powiedzmy, z przeznaczenia, tak? Ale powiem Wam tak, troszeczkę ciężko mi jest to tutaj wrzucić w stałą relację, tak? Bo z jednej strony powiedziałabym, że jakby nie będzie miał, nie wiem, będzie problem z tym, żeby wejść w cokolwiek, że nie wiem, czy wchodzić, nie wchodzić, tak? Może być miło, możecie się, nie wiem, spotykać na przykład, pisać ze sobą, powiedzmy, tak? Że to jest takie bardziej, powiedziałabym, lekkie, miłe i przyjemne. Myślę, że może być szansa na stałą relację, ale ciężko mi to też tak jakby, wiecie o co chodzi, określić w odniesieniu co do wszystkich, bo ogląda wiele osób. Powiedziałabym bardzo, że jakby bardziej, co ja tutaj czuję, też tak z tej energetyki, to że to jest takie miło, fajnie, pięknie, pospotykamy się, ale jakby brakuje tutaj tej kropki nad i, a tą kropką nad i tutaj tak naprawdę w tej relacji może być właśnie powiedzmy ten stały związek, szczęście, nie wiem, rodzina, ble, ble, nie? I tam inne powiedzmy, więc tutaj ja bym powiedziała, że może być miło, fajnie, ale dla mnie to albo jest takie początkowe, albo takie miłe, delikatne, ale nie do końca ktoś się potrafi tutaj jeszcze określić, nie? Czego by tak naprawdę chciał. Trochę takie coś, wiecie o co chodzi, jak nie wiem, na portalach randkowych, wiecie o co chodzi, się pisze, nie? Że taki ktoś tutaj jakiś, ale to jest ktoś taki, nie wiem, że albo ktoś go po prostu kopnął, żeby poszedł tutaj na ten portal randkowy i zaczął coś działać, wiecie o co chodzi, nie? Że znajdź sobie kogoś, bo to już jest czas. Ale taki bardzo jakby uparty i taki kurczę samotnik. Powiem Wam szczerze, że czuję tutaj bardzo silnie właśnie tutaj tego samotnika. Dla niego tak jakby, nie wiem, ważna jest, może być samorealizacja. Które tak jakby, nie wiem, skupiał się właśnie głównie też tak jakby taki pracuś trochę, wiecie o co chodzi, a co do ludzi to tak trochę taka izolacja, nie? Że nie do końca jest taki pootwierany, nie do końca tu powyciągacie z niego pewne rzeczy. To tutaj czuję. Ja powiedziałabym, że w czasie tym teraźniejszym, tak. W czasie teraźniejszym to się może dziać, więc możecie już nawet znać taką osobę, powiedzmy tutaj, nie? On może być ciekawy, intrygujący, powiedzmy, tak? Taki jakiś spokój możecie czuć przy tej osobie. Ona jest taka inna, powiedziałabym. Ta osoba jest taka po prostu inna, specyficzna. Nie z każdym tutaj się dogra, nie przy każdym będzie się tutaj, powiedzmy, czuł dobrze, jak działa to z poziomu takiej swojej logiki, trochę takiej żeńskiej w ogóle logiki. Nie wiem, czy ma dużo energii żeńskiej w sobie, ale jakby ona tutaj jest. I taki może być powolny, albo powolnie odpisywać, albo zanim się odezwie, zrobi ruch, to po prostu tutaj coś, no, Może to być takie wolne, a to wszystko przez to, że nie ma, albo jest zajęty tą pracą, tak jakby wiecie o co chodzi, że wchodzi w jakieś takie swoje mechanizmy tutaj, nie? Tak to powiedzmy czuję, ale przyjemny jest, jest przyjemny, ale no tak jak mówię, może być specyficzny tutaj taki. No nie wiem, czy do końca tutaj, tu może być miło, jasne, ale nie wiem, czy do końca tutaj będziecie czuły to takie, kurcze, czy czegoś może tu Wam nie brakować jednak. To tak poczułam. Jeżeli będziecie w stanie, dajcie znać, jak to rezonowało. Nawet czy Wam się to podoba poprzez tą łapkę w górę, czy też ten komentarz. Wszystko w teraźniejszym czasie, nie wiem, o co chodzi. <laughs> Może już poznajecie tych mężczyzn. Tutaj może być ktoś jeszcze w zanadrzu, albo Wy będziecie mieć jakieś wybory, ale wybory właśnie na zasadzie takiej, nie wiem, jeden facet, drugi facet, jeszcze facet, nie? Że tak jakby kilka tutaj może być takich. Tak jakby coś się nakładało na siebie tu. Albo nie wiem, może jeszcze tu coś mam, a tam coś mnie zainteresuje. Tak, nie wiem, też tak kurczę, powiem Wam szczerze, w ogóle bardzo otwarte jest to czytanie, takie mam poczucie tutaj. Dobra. Tu na tą osobę musicie troszeczkę poczekać, powiedziałabym, bo nie wiem, czy chyba tutaj jeszcze nie ma. Ja Wam powiem tak, tu jest szansa w tej grupie na stały związek z tą osobą. Tutaj jak najbardziej jest szansa i to taki, powiedziałabym, spełniony, ale tak jakby tutaj czas robi tutaj dużą rolę. Nie wiem, powiem Wam szczerze, kiedy poznacie, możecie nie znać tutaj do końca jeszcze tej osoby. Jak odejdziecie chyba od jakiegoś, nie wiem, może trudnej relacji, jakiegoś takiego właśnie czegoś, co bardzo boli i zostawiam coś, to wtedy tutaj może coś potem ruszy, nie wiem, za jakieś kilka miesięcy nawet. Ja bym powiedziała do roku, tak szczerze. No nie wiem, może być te 7, ale ja bym powiedziała, że ale to potem jak gdzieś tam odejdę dopiero, że tak kurczę, ja bym powiedziała do roku, no coś takiego tutaj bardziej czuję, jak już, nie? Jeżeli chodzi o tą osobę. Tu może być właśnie jakaś taka wymiana, ewentualnie, nie wiem, czy pisanie, coś takiego, ale jeżeli chodzi tutaj o tą osobę, To jak dla mnie to ona jest taka bardzo właśnie towarzyska. Na pewno jest taka bardzo towarzyska. Może być tutaj pełna radości, odpowiedzialna przede wszystkim właśnie. Taka może być właśnie, powiedziałabym, taka, że wie, jaką drogą ma tutaj podążać po prostu przed siebie, nie? Jeżeli chodzi o to jej życie. I tutaj może też, nie wiem, nawet mieć takie coś, że nie wiem, będzie motywowała powiedzmy inne osoby, wiecie o co chodzi? Że taka bardzo, kurczę, nie wiem, tak jakby ci ludzie bardzo tutaj lubili tą osobę, wiecie o co, jakby ją akceptowali, jakby ta osoba po prostu, no nie wiem, miała jakieś uznanie też powiedzmy w tym społeczeństwie. Nie mówię, że nie wiadomo jak wielkie, tak, no bo wiecie o co chodzi, no czasami uznaniem jest to, nie wiem, że nie wiem, mamy dobre kontakty powiedzmy z tymi, gdzieś tam, no nie wiem, z najbliższym otoczeniem, tak, i oni, nie wiem, tutaj do nas przychodzą po te rady, my pomagamy, wspieramy, ma naprawdę tutaj taką, powiedziałabym, piękną energię, jeżeli chodzi właśnie o to wspieranie takie i powiedziałam, że to jest taka osoba, która gdzieś tam, no nie wiem, tak jakby odniosła jakiś sukces, miała poczucie w ogóle też tego tutaj sukcesu w życiu swoim osobistym. Nie wiem, czy to nie będzie ktoś taki nie, młodszy, albo młody wiekiem, albo młodo będzie może wyglądał. On może generalnie mieć takie, nie wiem, jakby takie jakieś wrażliwości tutaj w sobie. Trochę taki marzyciel to może być, wrażliwy, powiem Wam szczerze, bardzo wrażliwą osobę tutaj czuję. Taki ciepły może być, taki kurczę, też jakby spędzanie z nim czasu może być bardzo miłe. On może być dla Was troszeczkę, nie wiem, czy czasami gdzieś tam jakby albo młodszy będzie właśnie ta osoba, nie? Czy też ten, albo po prostu ona będzie taka jakby, no nie do końca dojrzała. Wiecie o co chodzi? Znaczy dojrzała. Znaczy ona będzie czuła się, że jest pełna sukcesu, zadowolenia, ale czuje tutaj takiego, no nie wiem, chłopaka mentalnie, tak? Nie wiem, 28, 30, coś takiego tutaj czuję, nie? Jeżeli powiedzmy, nie wiem, jesteś starsza, tak? Znaczy oczywiście, no nie wytykam tu nikomu wieku, ale gdzieś tam tak mentalnie, nie? Bo to może być nawet dorosły mężczyzna, ale gdzieś tam taki, powiedzmy, nie wiem, wrażliwy, wiecie o co chodzi, że taki inny, taki bardzo jakby delikatny jak na mężczyznę, nie? A więc coś takiego tutaj powiedziałabym, że jest. Taki uczuciowy też może być, no albo po prostu młodszy będzie tutaj, ta osoba będzie młodsza może po prostu, bo to troszeczkę też mi pod to gdzieś tam podchodzi, ale taka pełna energii, werwy, taka bardzo fajna, naprawdę, taka naturalna też powiedziałabym. Tu jest szansa na związek z tą osobą. No chyba, że nie wiem, jesteś młodsza, powiedzmy masz te 20 coś lat, no to on też może mieć 20 coś, powiedzmy, nie? Że tutaj już to jest kwestia, powiedziałabym, tak naprawdę no wasza, ale taki wrażliwy bardzo chłopak tutaj jest.
Tutaj może być dużo rozmów między Wami. On może być taki właśnie, powiedziałabym też, powolny. <laughs> Powiem Wam szczerze, może być. Ale powolny, ale taki bardziej solidny jakiś, że można mu zaufać. Nie wiem, dobre serducho czuję tu, powiem Wam szczerze. Tu mogą być rozmowy, ale trochę tak jakby, nie wiem, ktoś tu miał jeszcze jakiś wybór, wiecie o co chodzi, że jeszcze tutaj może ktoś być po prostu do tego wyboru. Tu może być właśnie tak jakby, nie wiem, co mam zrobić. Współpraca między Wami jakaś będzie, czy też, nie wiem, pomaganie sobie, wspieranie jakieś, ale troszeczkę tutaj czuję coś takiego po prostu, że nie do końca wiem, co mam zrobić, co mam może tutaj wybrać jakby, nie? Że takie to jest właśnie miłe, fajnie, platoniczne, ale też gdzieś tam tak jakby ta kobieta już wie, że powiedzmy, nie wiem, doświadczyła tutaj tych mężczyzn, tak, różnych mężczyzn i ona może nie być do końca pewna, czy tutaj będzie chciała tego, że ona może rozważać, rozmyślać tutaj. Tu jest bardzo jednak tu dużo czasu potrzeba na tą osobę, ale faktycznie tutaj taka osoba się pojawi, taka wrażliwa, powiedziałabym bardzo. Bardzo fajna grupa, naprawdę cudowna, powiem Wam szczerze. Naprawdę cudowna grupa. I tutaj powiedziałabym, że nie wiem, może będziecie współpracować gdzieś, ale ona jakby była niezdecydowana do końca, ta kobieta. Powiem Wam szczerze. Jakby to zależało jednak trochę od niej. Czy nawet to kariera, nie wiem, czy może uczucia takie, kurczę, to jest tutaj, no dla niektórych oczywiście, tak, ale takie nie do końca tutaj powiedziałabym pewne. Coś możecie tworzyć razem, czy działać jakoś razem tutaj, ale ona może być logiczna, kobieta tak jakby, nie wiem dlaczego to mi tutaj przychodzi. Dajcie znać poprzez łapkę w górę, czy takie filmiki Wam się podobają, no bo zrezonowanie to wiecie, trudno tutaj powiedzmy to gdzieś tam stwierdzić, no chyba, że nie wiem, będziecie w tamtych grupach, no to wiadomo, już trochę inaczej. No, trzymam za Was kciuki. Pa, pa.